Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. <laughs> Chciałem powiedzieć, że to ostatni odcinek dotyczący stref czystego transportu w tym roku, ale w sumie to rok nam się kończy, więc co tutaj dużo zmieniać w tymże temacie, co nie zmienia faktu, że to był jeden z trzech najbardziej nośnych tematów w tym roku. Najwięcej pytań do Was otrzymałem właśnie względem podatku od posiadania auta spalinowego, paliwa E10 i właśnie stref czystego transportu, gdzie głównie na priv pisały do mnie osoby: Waldek, co mam robić, bo mam diesla, mieszkam w Krakowie. Waldek, co mam robić, bo mieszkam w Warszawie. Jak to będzie z tymi strefami? Miasta te dwa, bo to jako dwa pierwsze miasta będą wprowadzały taką strefę 1 lipca 2024 roku, czyli za niewiele ponad pół roku. Już się do tego mocno przygotowują, ale te informacje były tak sukcesywnie wdrażane. Oba miasta mają pod górkę. Z jednej strony ci źli mieszkańcy próbują protestować względem tych stref czystego transportu, no i z drugiej strony władza ma problem, no bo przecież wybory samorządowe za parę miesięcy, a tutaj taki ferment w tym momencie się sieje. Ale jakby nie patrzeć, trochę jestem w sumie lekko zdziwiony, mimo tak dużej populacji mieszkańców w Warszawie i tych protestów, że głośno się mówiło o tym, co będzie z tymi strefami czystego transportu, Rada Miejska w Warszawie tak w sumie to sobie dużo z tego nie robi. Nawet jak było to ostatnie posiedzenie względem tychże stref, tak chyba nie do końca wysłuchiwano mieszkańców. Teraz są dopiero protesty. Dlaczego nie chciano mieszkańców wysłuchać w tym temacie? Już wszyscy widzą tego 1 lipca i wchodzimy, wdrażamy, jedziemy z tematem. I każde miasto powyżej 100 tysięcy mieszkańców może taką strefę sobie tworzyć i to na własnych zasadach. Bo to nie jest powiedziane, że jak tworzysz ją na przykład od 1 lipca, to musi być diesel z normą minimum Euro 5 czy coś. Nie, tu jest swojego rodzaju dowolność, tylko fakt jest taki, że co 2 lata trzeba będzie tę normę zaostrzać i to jest połączone z tymi kamieniami milowymi. No właśnie, Warszawa robi swoje, a Kraków, <laughs> no Kraków ma trochę pod górę, z tego względu, że będzie działo się dużo w styczniu i to może być swojego rodzaju precedens względem powstawania tych stref czystego transportu. Zacznijmy od tego, że Kraków chce od razu uderzyć z wysokiego C, jeżeli chodzi o wdrażanie tej strefy. I cel jest taki, żeby zrobić naprawdę mocno zaostrzony już start tej strefy. Ta strefa czystego transportu będzie bardziej radykalna, między innymi chociaż względem strefy czystego transportu w Warszawie czy w Berlinie, gdzie taka strefa funkcjonuje od 2010 roku, a Warszawa, zaostrzając co 2 lata, dopiero dogoni Kraków względem tego, co będzie tu na starcie w 2028 roku. Więc Kraków zaczyna bardzo wysoko, gdzie mówi się, że po wprowadzeniu tej strefy minimum 100 tysięcy samochodów w samym mieście Krakowie będzie trzeba wymienić, żeby dostosować się do tych standardów. No i właśnie dzisiaj chcę Wam Szerzej powiedzieć na ten temat, jak to wygląda w Krakowie, co się będzie zmieniało, bo ci źli mieszkańcy postanowili zebrać podpisy pod uchwałą odwołującą tą strefę. No i teraz Rada Miejska ma nie lada problem, bo trzeba będzie to głosować i zastanawiać się, co zrobić z tym dalej. No jak ci mieszkańcy mogli? No wiecie co? Partnerem tego odcinka jest strona CarVertical, strona zapewne dobrze Wam znana, poprzez którą możecie sprawdzić sobie historię samochodu przed zakupem. Mocno uczulam Was na to, szczególnie teraz, gdy ten rynek samochodów używanych jest dosyć mocno przetrzebiony. Warto w pierwszej kolejności przed wyjazdem do sprzedającego sprawdzić historię auta, które by Was interesowało. Poprosić sprzedającego o numer nadwozia, zobaczyć, czy ten numer nie różni się względem tego, co było podane w ogłoszeniu. Wejdź sobie w link, który macie w opisie tego filmu. Otrzymacie poprzez zakup raportu na stronie CarVertical dodatkowe 10% rabatu na ten raport, no i zobaczyć, co w tym raporcie jest. Czy faktycznie auto było bezwypadkowe, tak jak się zarzekał, czy na przykład powiedział, że auto miało lekką kolizję z przodu, a okazuje się, że połowy przodu nie było. W pierwszej kolejności sprawdzamy poprzez raport, dopiero później, gdy już jesteśmy pewni, jedziemy na miejsce i następnie, czy to na stację diagnostyczną, czy chociażby do serwisu, warto każde auto skontrolować dokładnie, bo to są wasze ciężko zarobione pieniądze. Dobra, to zacznijmy od samego początku. Tyle się ostatnio mówiło, że w Krakowie to wyprzedają samochody, bo boją się, że nie będą mogli wjechać. No teoretycznie mówi się, że blisko 100 tysięcy samochodów nie będzie mogło wjechać do centrum miasta i faktycznie widać było po portalach ogłoszeniowych, że Małopolska, Kraków, tych aut na sprzedaż widać zdecydowanie więcej. Skąd się to bierze? No z jednej strony popłoch ludzi, no skoro mieliby nie wjechać, no to byłby problem, a tym bardziej to, co mówiłem na samym początku, Warszawa zaczyna bardzo wysoko, bo od razu do centrów miast nie chce wpuścić samochodów z normą poniżej Euro 5. Czyli mówimy o autach nie starszych jak 2010 rok, a z drugiej strony silniki benzynowe Euro 2, czyli powyżej 1997 roku. Dam Wam na przykładzie Berlina, który ma tę strefę od ponad 13 lat, gdzie na chwilę obecną diesle nie mogą wjechać z normą poniżej Euro 4, czyli widać, że jest o wiele bardziej liberalnie, i silniki benzynowe, no poniżej trudno powiedzieć, ale z minimum normą Euro 1. Czyli Kraków z Warszawą startują, można powiedzieć, tego samego dnia, ale Kraków bardziej zaostrza te standardy. Warszawa Kraków dogoni dopiero po 4 latach od wdrożenia strefy. No to gdzie będzie Kraków? No i tu pojawił się problem, bo już wszystko pięknie, ładnie szło, a tu okazało się, że mieszkańcy postanowili w Krakowie zebrać podpisy pod uchwałą dotyczącą zniesienia strefy czystego transportu. Podpisało się 7650 osób. No i to musi trafić do Rady Miejskiej. No tak, z jednej strony pan prezydent Jacek Majchrowski, no w sumie ma jeszcze tylko kilka miesięcy swojej prezydentury w Krakowie, a pan Andrzej Kulik, czyli wiceprezydent Krakowa, no liczy, że będzie miał tej prezydentury zdecydowanie więcej, bo chce kandydować na prezydenta, jako już nie wice, a głównego Krakowa. No i jak zobaczył tę uchwałę, no to mówił, że może warto byłoby ją lekko zliberalizować, no bo faktycznie mieszkańcom się może to nie podobać.
No fajnie, że to odkryli teraz, no tak jakoś dziwnie przed wyborami. Niektórzy boją się, że będą im te głosy uciekały. No i posłuchajcie tego, w jaki sposób będą to robić. Z jednej strony oczywiście ma być liberalizacja, no bo teraz nie no, trzeba sobie zadbać o głosy wyborców, tylko tak, ta liberalizacja ma nie dotyczyć silników benzynowych, czyli nikt nie mówi tutaj o poluźnieniu z Euro 2 na Euro 1, ale jaka jest motywacja? Że samo paliwo E10 wyeliminuje te samochody, więc jak widać, to celowe wpychanie tego paliwa E10 w 2024 roku nie jest przypadkiem, mimo że mieliśmy czas na wdrożenie jego do 2030 roku, ale widać, że tutaj ktoś mocno naciskał. Chociaż z drugiej strony, czy każde auto z taką normą nie poradzi sobie na paliwie E10? No właśnie nie do końca, więc uważam, że to jest lekko chybiony strzał. A jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, tak jak mówiłem, 1 lipca miały nie wjechać auta z normą mniejszą jak Euro 5, czyli poniżej Euro 4 wszystko wypada. A teraz padła propozycja, żeby do 2026 roku zachować silniki wysokoprężne z normą Euro 4. Podobno też przedsiębiorcy protestowali, że no nie są na tyle w tak krótkim czasie w stanie zmienić swojej floty, zmodernizować, powymieniać wszystkich samochodów. I ja wiem, że zaraz pada magiczne zdanie od propagatorów czystego powietrza, to się przesiądźcie na komunikację miejską, będzie dobrze. No już widzę, jak ktoś z paletami chleba się na to wszystko przesiada. I owszem, mam świadomość, że tak, jak najbardziej czyste powietrze i środowisko jest dla nas istotne. Kraków też jest swojego rodzaju zagłębiu, tam się ten smog bardzo często mocno wytwarza, chociaż sama komunikacja względem samochodów osobowych wydaje mi się, że nie jest tutaj aż tak dużym problemem i statystyki też o tym wielokrotnie mówiły. No i teraz co to najważniejsze, plan gry. Wojewoda Małopolski skierował projekt dotyczący strefy czystego transportu do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i ta rozprawa odbędzie się 11 stycznia przyszłego roku. I tutaj głównie uderza w tak zwane zapisy konstytucyjne dotyczącego prawa wolności, wjazdu i swobody. I jestem ciekaw, jak będzie to wyglądało. Druga kwestia to jest 17 stycznia, czyli kilka dni później, gdzie to właśnie radni miejscy będą musieli się zająć tym gorącym kartoflem, czyli tymi 7650 podpisami dotyczącymi uchwały odnośnie zniesienia strefy czystego transportu. Oficjalnie radni mówią, że tak na dobrą sprawę to ta uchwała, nawet jak byłaby przegłosowana, to dużo by nie zmieniła, z tego względu, że to i tak prezydent na myśl tej uchwały musiałby podjąć konkretne decyzje względem bądź zniesienia, bądź zliberalizowania tychże przepisów, co nie zmienia faktu, że te pierwsze, no mniej więcej 2 tygodnie stycznia będą niezwykle kluczowe dla wszystkich stref czystego transportu w Krakowie, bo jeżeli Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie nie zauważy żadnego problemu względem zgodności z konstytucją, czy chociażby praw wolnościowych, mimo że w Polsce nie mamy tak zwanego precedensu, co nie zmienia faktu, że to już będzie pewnego rodzaju wyznacznik. Warszawa idzie jak czołg, Kraków się dosyć mocno boryka z tą strefą, ale uważam, że te pierwsze 2 tygodnie będą niezwykle istotne. Jestem ciekaw, jak zachowają się radni względem przegłosowywania tejże strefy, względem tego strajku i protestu. Chociaż z drugiej strony, tak między Bogiem a prawdą, 7650 podpisów, z czego większość została zebrana przez internet, jak na populację Krakowa, to nie wydaje się aż tak dużo. Bardzo dużo się w internecie mówi o samym problemie stref czystego transportu, względem tego, że to jest przymuszanie osób, względem tego, że tak jak, nie wiem, Niemcy przed laty dawały dotację 4000 euro do zmodernizowania swojego samochodu, czyli zakupu nowszego. Tak w Polsce jest na zasadzie wchodzi przepis, dostosuj się, a jak nie, to zmień sobie miasto i brakuje tego bodźca na zasadzie, że wiele osób pewnie by chciało zmodernizować swoją flotę samochodów, ale po prostu ich najwyraźniej w świecie na to wszystko nie stać. A my z drugiej strony patrzymy na to, że mamy KPO, mamy wdrażanie tego KPO, gdzie jednym właśnie jest ten program dotyczący czystego powietrza z 2020 roku, gdzie warunkiem jest, że miasta powyżej 100 tysięcy mieszkańców powinny wprowadzać strefy czystego transportu. Nie jest to jeszcze przymus obligatoryjny, ale zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, po wyborach się to dużo zmieni. I jeszcze raz na sam koniec to podkreślę. To nie jest tak, że ja się tu nie zgadzam z tym, że ma być smog, ma być smród spalin w mieście i to ma tak zostać, bo tak jest dobrze, bo ludzie nie chcą się przesiadać na inne samochody, bo swoje lubią. Bo mam świadomość, że my, patrząc perspektywicznie, mamy z tym problem, co nie zmienia faktu, wszystko w ostatnich latach w motoryzacji dzieje się tak szybko, tylko to wszystko dzieje się też z naszego portfela. Właśnie tych dotacji najbardziej w tym wszystkim brakuje. Podzielcie się w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Jeżeli cokolwiek by się jeszcze przez te dni, zanim opublikuję ten materiał, zmieniało, to najwyżej dogram bądź dołożę jeszcze po prostu adnotację. A póki co, żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!